Wróciłem z rynku. Jeździłem na rynek dzisiaj, żeby kupić troszeczkę, właściwie uzupełnić trochę ziarna dla ptaków. Tutaj taką gotową mieszankę zawsze bierzemy. To jest mieszanka, którą właśnie bierzemy dla pawi. Myślę, że tak troszkę widać, co tu jest. Prócz tego dla kanarków uzupełniłem sobie. No tutaj jest murzynek, ten czarny właśnie. Sorgo, znaczy sorgo gadam, proso, kanar. Siemię lnianego nie brałem dzisiaj, miałem wcześniej już kupione w poprzednim tygodniu, już nie chciałem mieszać, tym bardziej, że właśnie dokupiłem murzynkę. I tu jest dla takich większych papug, te, które mam. To tutaj jest taką mieszankę, no tu widać dużo wziąłem owsika, bo wziąłem go kilogram, on jest lekki dosyć, dlatego tak go tu dużo się wydaje, ale tydzień temu nie kupowałem, więc to mówię, to się wymiesza jedno z drugim, się ładnie uzupełni. A tu mam dari, kardi, słonecznik, na pewno, co tu jeszcze wziąłem? A, konopi wziąłem i ostropestu wziąłem. Tak staram się zawsze też im tych oleistych troszeczkę brać. Troszkę takich właśnie innych ziaren, żeby miały. No oprócz tego, jak widzicie, dwie pałki. Takie pałki właśnie mięsne. To podajemy też ptakom. To jest no taka dosyć, biorą takiego jednego gościa. Powiem szczerze, że mm, dobre są te pałki. Dlatego, że są takie drukowane, kiedyś brałem. Takie cienkie, właśnie dłuższe, drukowane i jakieś takie były bardzo twarde, w sensie tym, że chyba żelatyny dużo tam dają. Nie da się tego po prostu rozdrobnić, tylko się kroi takie grube plastry, jakoś tak te ptaki. I takie jasna taka była ta karma. Mi się wydaje, że ta jest lepsza. Jest taka chyba tak jakby więcej krwi w tym wszystkim było, więc wydaje mi się bardziej taka naturalna. Będę właśnie podawał dzisiaj ptakom, głównie pawiom, pawiom i bażantom pałkę, to zobaczymy, jak będą jeść. Do tej mieszanki dla papug, to jeszcze, bo tutaj też nie wspomniałem, nie pokazywałem, ja teraz tu macie w wiadrze, jest kukurydza jeszcze dodatkowo. Ja tutaj nie kupowałem tej kukurydzy z tego względu, że ja kupuję ją osobno. Tu mam kukurydzę pełną, właśnie dla tych grubych papug, dla grubych, dla tych dużych papug, taką właśnie grubą kukurydzę. No i oczywiście tu mam, zawsze też kupuję yy, ciętą. To jest cięta, to jest yy, kruszona, od, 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 odmączna, także ta mąka jest jakby z niej odwiana. Jest czysto taka kukurydza, tu też właśnie mieszam z papuszką. Mam tu już wymieszaną.
No chyba dobrze to wygląda. Kukurydzy za dużo nie nawaliłem. Chociaż nieraz jak się weźmie w garści więcej, to wybieram, żeby za dużo tego nie miały. Przerzucam to dla wiewiórek, czy do innego wiadereczka, także to się wszystko ładnie miesza, nic się nie marnuje. No i dobra, będę teraz już chyba podawał ptaszkom jeść. Mam przygotowane miseczki już na tą właśnie kiełbaskę. Nie chcę rzucać ptakom. O, jest amator już. Kiełbaski pierwszy. <laughs> Także już resztę dla ptaków szykujemy. I koty. Kotki się zbierają. Ten kotek, on tak ucieka, to nie jest nasz kotek w ogóle. On gdzieś tutaj jak coś przychodzi po prostu do jedzenia, jak podajemy. Są taki troszeczkę dziki. No ale ten go odgania, nie chcę dać mu. O. Tak kotule. I tu szykujemy, jak wcześniej wspomniałem, dla pawi i bażantów. Na pewno tak się nie będę rzucać na to jak koty, ale sobie uzupełniam jednak trochę tego zwierzęcego białka, bo w wolierach niestety nie mogą sobie nałapać jakichś tam owadów, tyle co na wolności, czy wygrzebać jakąś glistkę, więc to mięso trzeba podawać. O, miseczkę dostały. Zaraz zobaczymy, czy będą podchodzić. O, interesują się. Czy zaraz jeść będą? Nie, jedzą, jedzą. Myślałem, bo Paweł tak z reguły podchodzi, zagląda, głowę przechyla. Tak cmoka cuduje. Ale je. Dobrze. Samiec widzę nie podchodzi. Może dlatego, że tu stoję. Idziemy dalej. <laughs> Tutaj to oczywiście kury. Pierwsze. Drapieżniki. O, jak się zbiegają. Paw musi walczyć wręcz z kurką. O.
No, łyka duże kawałki łapie. Także jest zainteresowanie, jedzą. No i jeszcze przyszliśmy do uszaków młodych. Uszaczki. Uszaczki wiem, że jedzą, ale jedzą one robaczki. Podawałem im, myślę, że pamiętacie jeszcze latem, jak nosiłem garściami im. Także na nie się rzucają wyjątkowo. No mięso tak średnio. Ale to zginie, to teraz tylko tak patrzą. Szuka nie wiadomo czego. Złocisty ma chęć podejść. <laughs> Więcej się interesują mną, jak tym jedzeniem. No, podałem w miseczce. Oczywiście to tylko tak chwilowo w tej miseczce jest. Potem jest to wszystko wypeprane w ziemi. No ale ptaki tak jedzą z ziemi, tak w tej ziemi grzebią. Więc jak gdyby to wcale im nie przeszkadza. Jeszcze miseczka dostanie się srebrzystym. <laughs> Jak się przygląda. No co to? Ty idź jedz, a nie ty zaglądasz. Ciekawski.
Naszykowaliśmy jeszcze jedną miseczkę <laughs> dla szalonych sebrytek, ale głównie zależało nam dać tu dorosłą parę mamy uszaków. A, jaki, jakiś ruch zrobił tutaj. Kogutki jak nawołują kurki, żeby jadły. On sam nie bierze. A. On widzisz, wziął w dziób, rzucił kurce, sam jeszcze nie zjadł. Gentleman. A tu jeszcze jeden uszak widzę siedzi na górze, nie schodzi. No, kurki mają radochę widać. Uszak mi tu zagląda. Silki zaglądają. Też się interesują. No, kurkom zrobiliśmy ucztę. Chyba najbardziej zadowolona.